Dobrze, czy my możemy prosić o ciszę tutaj na planie, bo mamy ważne rzeczy do zakomunikowania? Tak.
Dokładnie. Więcej o tym Przemek Skowron.
Jest tylko piętnaście sztabów w Polsce, które mają taką kartę. I tylko piętnaście sztabów ma takie serduszko Wielkiej Orkiestry. I tylko jeden sztab jest, gdzie jest i to. Jakie to, to podkreślenia słów.
Tak, tak, lecą kwiatki.
Tylko jeden sztab ma i to, i to.
Koźmin Wielkopolski, jedyny taki sztab w Polsce. Czy trzeba was jakoś specjalnie zachęcać do tego, żeby wylicytować złotą kartę albo y, złote serduszko? Myślę, że nie. No, jeśli chodzi o takie najważniejsze inspiracje, powiem tylko tyle. Bolesław Chrobry nie miał takiej złotej karty i umarł.
Z kolei poeta powiedział miej serce i patrzaj w serce, ale my mówimy teraz za poetą miej serce i okaż serce. W roku ubiegłym takie samo serduszko poszło za czterdzieści i pół tysiąca. I mamy nadzieję, że w tym roku uda się zebrać troszeczkę więcej pieniędzy, by móc czynić troszeczkę większe dobro.
Tym bardziej, że słuchajcie, no jest inflacja przez ten rok takie dwadzieścia procent, coś koło tego. Mleko kosztuje sześć pięćdziesiąt, no to co? Takie serducho za ile pójdzie? No obstawiamy, że pięćdziesiąt tysięcy w tym roku strzeli.
No ale to mleko kupisz, nie? A na, na serce będziesz żał. Ile ty tego mleka w życiu wypijesz? Człowieku, to nie. Koźmin Wielkopolski. Dzisiaj godzina osiemnasta trzydzieści, Kino Mieszko. Mamy nadzieję, że zobaczymy was wtedy na publiczności.
Złote serducho i złota karta czekają na was i na wasze wielkie serca.